Kawka gotowa. Film wstępnie zmontowany. Mówię wstępnie, bo ja sobie zawsze dzielę montaż na kilka części, czyli pierwsza część to jest um, po prostu wycinanie to, co jest niepotrzebne i to jest taki suchy, suchy film, jeszcze bez podkładu muzycznego, bez efektów, napisów i tak dalej, więc to jest pierwszy etap montowania, który już zapisuję, żeby, wiecie, to nie zginęło. Słuchajcie, to jest mój pierwszy posiłek dzisiaj, dość spory. Na dole jest sałata, jest kurczak, jest ciecierzyca, jest papryka, jest fasolka, są ziemniaki. Wszystko, <laughs> wszystko tutaj tak naprawdę jest, no, micha szczęścia. Moi drodzy, zdradzam Wam przepis na pyszną zimową herbatkę, czyli zwykła herbata czarna, troszkę cytryny, ale nie dużo, pomarańcza, a w pomarańczy goździki, a na dole pływa kawałek gruszki. Dobrze jest też wrzucić jabłko. Jeżeli lubicie jeszcze bardziej słodkie, to polecam miód, ale mi tak wystarczy. Ale dziwnie tą rękę trzymam. U. Moi drodzy, kawałek vlogmasa kontynuuję nagrywając aparatem. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Zrobiłam sobie grzańca i za chwilę wypiję go razem z wami tutaj na live'ie na TikToku. O, będzie coś widać. Widać serduszka, <laughs> pozdrawiacie wszystkich tam. Także pozdrawiam, bo właśnie jesteście na vlogmasie. Mam nadzieję, że obejrzycie jutro. Za chwilę będę razem, o, tutaj są wasze nazwy, widzicie. Za chwilę będę tutaj razem z wami trochę tego pić, a resztę zostawię na dalszy odcinek, czyli jak będę odpowiadać na wasze pytania. Słuchajcie, zawsze jak robię kulturalne vlogi, <laughs> chciałam powiedzieć, live'y na TikToku, to jest piętnaście, dwadzieścia osób, tak do pięćdziesięciu. A teraz, kiedy my tutaj pijemy i grzecznie rozmawiamy, jest sto trzydzieści osób, słuchajcie, i ta liczba ciągle rośnie. E, co tam mamy za naszyjnik? Co to za zawieszka? E, to jest, chwila, muszę zobaczyć, to jest akurat e, skorpion, mój znak zodiaku. Tutaj. No. Także pozdrawiam wszystkich, którzy są na live'ie i są na vlogmasie. To jest moment, żeby zostawić łapkę w górę. Moi drodzy, zatem zapraszam Was na drugą część vlogmasa. My God, jak ja wyglądam. Może jednak uszy? Może jednak uszy? Może?
Nie no, musi być ta czapka, wyglądam źle. Dobra. I don't fucking care. O, to może trochę lepiej wyglądam. Dobra, słuchajcie, lecimy z pytankami. Pytankami, może trochę tabu, może trochę nie zadawaliście je tutaj, tutaj je mam. Mam jeszcze resztkę grzańca, którego będę dokończyć na odcinku. Mm. Wyszedł epicki, naprawdę. Jest mi ciepło. Zaczniemy od takich delikatnych pytanek, będziemy przechodzić do coraz to mocniejszych, będą się one pojawiały. Niektórych może nie będę czytać, zobaczymy. Z kim z polskich celebrytów chciałabyś zjeść kolację? Pierwsza osoba, która przyszła mi na myśl, jak przeczytałam to pytanie, to Popek. Także jeżeli Popek to ogląda, a odczytuje moje wiadomości na Instagramie, to Popuś, wodospady, Riki Tiki. Jestem wierną fanką od wielu, wielu lat. Jeżeli nie będę chciała odpowiedzieć na jakieś pytanie, to muszę wziąć po prostu trzy duże łyki grzańca. To jeszcze taka zasada. W której klasie dostałaś okres? Kurczę, wydaje mi się, że... Nie wiem. Ale chyba miałam trzynaście lat? Możliwe. To może tak być. Ile centymetrów to wystarczająco? Wzrostu oczywiście. Wiecie co? Ja ogólnie nie chcę, żeby to był jakiś body shaming, ale nie chciałabym mieć chłopaka, który ma ponad, nie wiem, metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Jakoś tak, to jest dla mnie już, wiecie, trochę przepaść taka wzrostu i nie chciałabym się czuć jak dziecko, więc tak, nie wiem, metr siedemdziesiąt pięć, tak do metr osiemdziesiąt coś, to jest maks. Ilu miałaś partnerów? Szczerze mówiąc, nie wiem, czy crush, ktoś tam, ktoś tam się liczy, także no nie odpowiem na to pytanie, także trzy duże łyki i zaraz przewracam się po prostu fikołajkiem do tyłu. No, mocno to jest, trzeba powiedzieć, jak się tak pije. Ile osób widziało cię całkiem nago? Tak całkiem, całkiem to nie będę wliczać lekarza żadnego. Yy, dwie. Nie wiem, czy mam liczyć na przykład mamę. O, dobra, my God, wypiję po prostu, bo nie wiem, jak to liczyć. W takim tempie to ja zaraz naprawdę zrobię fikołajkę do tyłu. A! Trzeba zacząć odpowiadać na pytania, bo... U, mocno. Co nielegalnego ostatnio zrobiłaś? Nie wiem, czy to jest nielegalne, no jest to pewnego rodzaju wykroczenie, czyli po prostu przekroczyłam prędkość i dostałam mandat. Jeszcze nie wiem, w jakiej wysokości, ale na pewno się z wami podzielę tą informacją, w jakiej wysokości. Także to musimy zaliczyć. Opowiedz o swojej najbardziej cringe'owej relacji. Każda była taka. <laughs> Nie no, ja może po prostu się napiję.
Uff. O, mamy normalne pytanie. Jaką potrawę wigilijną lubisz, a której nie lubisz jeść? O, widzę, że już język zaczyna mi się plątać. Ja bardzo lubię. Poczekajcie, bo nie pamiętam, co się je w Wigilię. Nie je się na pewno mięsa, nie? W Wigilię. Kocham pierogi, ee, kapustę, barszcz czerwony z uszkami, przecież to jest moje ulubione jedzenie. A czego nie lubię? Zaraz chyba sprawdzę, bo nie wiem, nawet za bardzo nie pamiętam, jakie są te potrawy wigilijne, okej? Także muszę sprawdzić, sobie przypomnieć. Jasne, że się zgadzam. Pff, na ciasteczka, my god, po tym, co wypiłam, to już się zgadzam na wszystko. O, wydaje mi się, że ogólnie lubię ryby, ale karp jest chyba fu, bo jest taki bardzo ościsty i w ogóle bleh. Jakby śledzie kocham. Śledzie mojej mamy. To jest wygryw. Kluski z makiem tego się chyba u mnie nie je, makowiec chleb lubię. No to chyba będzie ten karp i coś tam wcześniej, co powiedziałam, ale już nie pamiętam co. Zupa grzybowa? Fu, w ogóle ktoś je zupę grzybową w Wigilię. Bielizna czerwona czy czarna? Moi drodzy, ładnemu we wszystkim ładnie. Ale chyba czarna. Chyba czarna. Uff, ciepło. Opowiedz o swojej ostatniej niebezpiecznej sytuacji. Hmm. Ciepło, ciarki mi przechodzą. Nie pamiętam żadnej takiej, więc sorry, ale nie odpowiem. No po prostu poci mi się czoło już tej czapki. A? Bruneci czy blondyni? <laughs> Chciałam tutaj powiedzieć coś bardzo kontrowersyjnego, ale odpuszczę sobie. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia dla mnie, szczerze mówiąc. Nie przepadam za blondynami. Sorry, ale oj tam. Za wieloma rzeczami mówiłam, że nie przepadam, a wyszło jak wyszło. Także no, no, ciężko stwierdzić, ciężko stwierdzić, słuchajcie. Czy zdecydowałabyś się zatańczyć na rurze? Napiję się, mimo że odpowiem na to pytanie. Ale tak, tak, mm, tak, uważam, że taniec na rurze to super sport, super aktywność. Mega łapa, słuchajcie, siła. Być może po nowym roku uda mi się, mam nadzieję, rozpocząć serię, w której właśnie będę się uczyć tańczyć na rurze, także obserwujcie mnie tutaj, subskrybujcie właśnie teraz, żeby być na bieżąco i żeby widzieć moje postępy, które mam nadzieję, że będą i że w ogóle się tego podejmę. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Mmm, grzańca akurat mi wystarczyło. Jest mi bardzo ciepło, także zimny prysznic wskazany. Dziękuję za wszystkie pytanka. Pozdrawiam osoby, które były na live'ie na TikToku i razem ze mną przygotowywały tą cudowną miksturę, która właśnie wprowadziła mnie w stan, który obecnie widzicie. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli film wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał. Już widzę, że mówię, nie mówię niektórych literek. I widzimy się już niedługo w nowym filmie. Powinnam powiedzieć jutro, bo jest przecież vlogmas. Ale tak, do zobaczenia, przysyłam pozytywną energię i dobranoc. O, wreszcie mogę to zdjąć, bo mi się czoło poci.